Oczywiście, że tak, ale, ale to jest głównie zasługa zawodników, ich ciężkiej pracy, trenera, całych sztabów, bo profesjonalny sport to przede wszystkim ciężka praca. My im dajemy warunki do pracy, ale my za nich nie, wy, nie wykonamy tej katorżniczej pracy, która ich przygotowuje do zawodów. My nie damy rady skakać na, ponad siatkę godzinami w czasie pięciosetowego spotkania. Sponsor dostarcza pewne warunki pracy, ale tą pracę muszą wykonać zawodnicy i sztaby i za to im bardzo serdecznie dziękujemy i gratulujemy, bo wykonują swoją robotę. Każdy robi to, co do niego należy. My ich wspieramy, oni zdobywają medale i mają najlepsze wyniki. Dlatego jesteśmy w siatkówce, dlatego jesteśmy partnerem siatkówki, bo to jest dyscyplina przyjazna ludziom, bo to jest dyscyplina, gdzie chodzą całe rodziny, gdzie chodzą dzieci, całe rodziny oglądają te spotkania. Jest przemiła atmosfera na trybunach, również wobec kibiców przeciwnej drużyny. Kibice siedzą razem, wspólnie kibicują swoje drużyny, nawzajem się pozdrawiają i po prostu cieszą się tym wielkim widowiskiem i cieszą się tą sportową rywalizacją. I za to Polacy kochają siatkówkę. Tam nie ma złych emocji, tam nie ma subkultur, tam nie ma niczego oprócz wspaniałej zabawy i po prostu święta siatkówki i święta tego wspaniałego sportu. Oby tak dalej, oby tak dalej. Jesteśmy w czubie światowej siatkówki, mamy bardzo mocną ligę, a to już było dzisiaj na gali powiedziane. Mocna liga to mocna reprezentacja, a mocna reprezentacja to mocna liga. Jesteśmy w czubie światowej siatkówki, trzymajmy tak dalej, budujmy obiekty, zapraszajmy ludzi na te, na te imprezy. Oni się świetnie bawią na tych meczach i oby właśnie te wielotysięczne rzesze kibiców i setek tysięcy przed telewizorami dalej mogło cieszyć się, cieszyć się tą dyscypliną.